Dzień dobry, nazywam się Kasia Maia i zapraszam Cię do mojego świata poprzez taką formę tutaj, poprzez YouTube. Pragnę dzielić się z Tobą tym, co do mnie przychodzi, moimi wglądami, procesami, w których jestem, które dotyczą również tego, co dzieje się na naszej planecie. Będę mówić na pewno o energii żeńskiej, o energii męskiej. Ja mam dostęp, kanałuję smoczą energię. Dla mnie smocza energia jest energią źródłową, energią męską. Będę opowiadać o smoczych matkach. Jeśli na to wyrażenie, na tą nazwę czujesz coś w sercu, to znaczy, że jesteś smoczą mamą, czyli jesteś tą, która nosi tą pierwotną, ma w sobie tą pierwotną matrycę boskiej unii, energii męskiej, żeńskiej, hieros gamos. Tak, więc o tym będę mówić też o energiach narcystycznych, o tych demonicznych energiach, które trzymały nas w niemocy i nie pozwalały nam rozpoznać siebie i połączyć się, mówię tutaj o kobietach, połączyć się ze sobą, z energią żeńską. Będę też mówić, co na bieżąco dzieje się na przestrzeni, tak jak ja to widzę, tak jak mi to jest pokazywane, tak jak ja to interpretuję. Będę to trochę tak, może tak, trochę jeszcze o tym, co tu będzie i o mnie. To trochę tak, jakbym tłumaczyła język światła, te kody, które spływają na ten język ludzki. Te kody, które spływają, te wzorce. Będę tłumaczyć na mowę, na ten obszar ziemski, o tak to można powiedzieć. To tyle tytułem wstępu, a teraz troszkę o tym, jak czuję ten czas, jak czuję rok 2025.
Choć troszkę o tym już pisałam, dość jestem aktywna na Facebooku, też zapraszam Cię do śledzenia tej przestrzeni. Tam w innej formie raczej występuję, pisząc, ponieważ bardzo lubię pisać. To mi przychodzi z łatwością i sprawia ogromną przyjemność i radość. Dzielenie się też z Wami moimi doświadczeniami, moją prawdą jest mi bliskie, daje mi poczucie spełnienia, że po to tu jestem i po to czasem wchodzę w różne dziwne doświadczenia, po to, żeby zebrać cały potencjał z tego doświadczenia, całą mądrość, wszystkie algorytmy, żeby potem Wam o tym opowiedzieć. Tak mam, po prostu tak moja dusza wybrała i ja już na to się godzę, jest mi z tym dobrze. Więc tak jak ja czuję ten rok, to ten rok 2025 rok na pewno będzie dalej o prawdzie, <laughs> dogłębniej o prawdzie nas samych, czyli będziemy obnażani, by dotrzeć do siebie, do swojej istoty. I o ile moim zdaniem dla części z nas rok 2024 był takim rokiem spotkania się z cieniem, z własnym cieniem, o tyle, i to był trudny rok dla wielu, wielu osób, trudny rok, o tyle ten rok, który się rozpoczął, prowadzi nas do tego, byśmy poznali swoje światło, byśmy sobie pozwolili na to, żeby przejawiać się już w pełni swojego potencjału, w pełni swojej esencji. Jesteśmy w takim miejscu, gdzie ostatecznie żegnamy i uwalniamy się z narcystycznych energii wewnątrz nas. Ja mówię tutaj o przestrzeni naszego pola, o energiach, które są w naszym polu, bo jesteśmy polem energii, świadomością. Więc Tak jak ja to czuję teraz, zwłaszcza powiedziałabym smocze mamy, które między innymi są tu po to, żeby właśnie transformować tą mroczne kody ojca i mroczne kody, czy kody mrocznego ojca i kody mrocznej matki, kody tej energii narcystycznej. To jest takie ostatnie starcie. Ostatnie starcie, gdzie zwycięstwo już jest przesądzone. Ono już jest. Natomiast rzeczywiście, i to obserwuję w pracy z Wami i w rozmowach z Wami, jest teraz taki czas, gdzie te programy bardzo mocno się nasilają, gdzie można by powiedzieć, jesteśmy atakowani z zewnątrz przez różnych ludzi, bo to jest tak, że te energie wchodzą przez osoby, które są nieświadome, nieświadome siebie, nieświadome, nie mają samoświadomości, nie potrafią zapanować nad swoją przestrzenią energetyczną. Więc tak, to jest takie ostateczna, nie chcę powiedzieć walka, ale jednak trochę tak, takie zmierzenie się z tymi energiami i ostateczne pokonanie ich bez walki, już z tego rozpoznania swojej mocy, z połączenia się z energią męską, z tą boską. Kiedy jesteśmy w tej energii, kiedy rozpoznaną mamy już tą wewnętrzną unię, to tak naprawdę ten świat zewnętrzny i życie nas chroni. Jesteśmy chronione, jesteśmy chronieni. Życie samo nas chroni. Góra, źródło, tata nas chroni. Więc tak to czuję, ten przełom roku 2024-2025 był o ostatecznym pożegnaniu, odczepieniu tych energii. I oczywiście to się przekłada na nasz świat wewnętrzny, czyli na myśli, które mamy. Czyli to jest o tym, że jestem już na tyle asertywna wewnętrznie, że nie zasilę ani grama myśli, która nie służy mojej istocie, która nie służy mojemu pięknu, która nie służy mojemu wzrostowi, rozwojowi, życiu, miłości, mojej energii żeńskiej, duszy, czyli mnie po prostu.
I z tego miejsca, tych transformacji, które się teraz zadziewają, wchodzimy w ten 2025 rok, również pełen, jakby on będzie również pełen wyzwań, natomiast wchodzimy już bez tych przeszkadzaczy, tak bym to powiedziała, bez tych energii, które wcześniej nas chciały stłumić, stłamsić, zakłócić tą drogę pokazania się światła też, bo ja też jestem tego przykładem. Popatrzcie, jestem tutaj z Wami zupełnie w innej przestrzeni i pewnie też w innej energii. I to jest wynikiem właśnie tej mojej wewnętrznej transformacji, która zachodzi i rozpoznań, łączenia się z kolejnymi częściami mojej duszy i rozpoznawania swojej esencji. No więc tak. Więc to jest taki proces, zwycięstwo światła nad mrokiem, tak to można powiedzieć, wewnętrznie i potem już ucieleśnianie tego w życiu. I to się trochę, jakby trochę, to się samo dzieje, w sensie, że to się samo kreuje, tak? Już z tego miejsca tej harmonii boskiej unii i czy będzie się manifestować, będzie się kreować. Bo jesteśmy dopiero na początku tego roku. Chodzi mi o to, że będziemy doświadczać swojego światła, będziemy doświadczać swojego piękna, swoich boskich potencjałów w tym roku 2025 i będziemy poddawani pewnym wyzwaniom, natomiast one, czyli jakby trudnym doświadczeniom też, no wyzwaniom, jednak one będą po to, byśmy odkryli, jak bardzo jesteśmy cudownymi istotami, jak pięknymi jesteśmy, jak wiele mamy do zaoferowania, jacy jesteśmy piękni po prostu, bo taka jest energia żeńska, ona jest piękna i ona jest już tutaj w potencjałach na ziemi i ona już się w nas otworzyła, aktywowała, bo poczuła się bezpiecznie. Ta wewnętrzna kobieta, nasza żeńskość, nasza delikatność, kruchość może się już przejawiać, może wychodzić z ukrycia po wielu, chcę się powiedzieć, milionach lat, kiedy była tłamszona, kiedy nie było dla niej w ogóle przestrzeni, bo tkwiliśmy energetycznie na tym poziomie walki o przetrwanie, więc tylko liczyło się to męskie, takie pierwotne, które walczyło o życie, walczyło o życie. A tam nie było miejsca na serce, na sentymenty, na czułość, na bliskość.
Tak, to jest, czyli to jest ten jeden jakby taki potencjał, że będziemy rozwijać swoje piękno, swoje światło. Widzę też, i to już się dzieje, widzę taki proces wśród kobiet, a mianowicie tak jak czułam i to się działo, że w zeszłym roku czyściły się kody takiego fałszywego siostrzeństwa, fałszywych relacji między kobietami i odpadały te iluzje, odpadały też z tymi iluzjami różne przestrzenie, różne osoby. A ten rok jest o budowaniu, o tworzeniu kręgów, kobiecych kręgów, ale wiecie, takich opartych na prawdzie, opartych na wspieraniu się autentycznym, dla byciu dla drugiej osoby. I tam już nie ma osądu, tam nie ma zazdrości, która towarzyszyła nam w starym świecie. Zazdrość, rywalizacja, bo tam ten stary świat był o tych kodach. Nowy świat jest o nowej, ale tak naprawdę starej, starym wzorcu relacji między kobietami, tego kręgu opartego na zaufaniu, na szczerości, na czystym sercu, na czystości. No i te kręgi same się w naturalny sposób będą formułować i po prostu kobiety, które pewne kobiety o czystych sercach będą przyciągać kobiety o czystych sercach i będą się wspierać. Ja tego doświadczam już w swojej przestrzeni, to jest zupełnie inna jakość. Jest tak, tak pięknie, tak transparentnie też. Czyli wszystko jest jawne, tak? Nic się nie ukrywa. To jest o tym, że potrafię przyznać się do swojego błędu, do swojej słabości. Nie uciekam od tego, widzę. To jest o prawdzie, to jest o prawdzie. Nie ma tutaj potępiania, nie ma tutaj pogardy, nie ma tu osądów. Jest zrozumienie, jest serce, jest przyjęcie. To są piękne przestrzenie. Te przestrzenie będą się tworzyć. To znaczy to już, no właśnie, to już się dzieje. To już się dzieje i to będzie zataczać coraz szersze właśnie kręgi. Co jeszcze? No i właśnie w ogóle taka współpraca między ludźmi z różnych, jakby można by powiedzieć, nie poziomów, z różnych warstw społecznych, jakby To jest o tym, że już nieważne, ważne jest serce, tak? Łączy nas przestrzeń serca i możemy wejść w relację, w jakąś współpracę z osobami, z którymi nie weszlibyśmy jeszcze, nie wiem, 2, 3, 5 lat temu, bo wydawałoby nam się, że to nie jest w ogóle nasza bajka. Natomiast w tym roku to nie ma znaczenia już. Nie wiem, czy mnie rozumiecie. Chodzi mi o różne przestrzenie, tak, że ten rok i te spotkania, ta współpraca jest o tym, że łączymy się sercem, tak, z poziomu serca i będziemy tworzyć te nowe, dobre rzeczy, nowe tkanki oparte już na miłości, nie na braku, nie na strachu. Tak, czyli tutaj to nowe, które się tworzy, które będzie się manifestowało w tym roku, będą tworzyć to nowe istoty, które nie zasilają już lęków, po prostu, bo wiedzą, że są w prowadzeniu, mają zaufanie do siebie, do życia, do źródła, do Boga i rozpoznają w sobie boską unię, tutaj energię męską i żeńską. No to tyle chyba. Słuchajcie, na pierwszy raz zapraszam Was do subskrypcji, Boże, jakie trudne słowo, subskrypcji mojego kanału. Będę się pojawiać w miarę swojego czucia po prostu. Jak będę miała coś do opowiedzenia Wam, to chętnie się z Wami podzielę. Zachęcam do lajkowania, do odsłuchiwania. I życzę Wam, ponieważ mamy dzisiaj 5 stycznia, jest początek roku. Życzę Wam głębokiego spotkania ze sobą.
w tym roku, rozpoznania siebie, rozpoznania swoich darów i sprawczości i odwagi do tego, żeby podążać za sobą, by być wiernym, wierną sobie, by nie ulegać myślom, że coś jest niemożliwe, że na coś nie zasługuję, że coś się nie wydarzy. Tylko życzę Wam takiej otwartości na cuda i na to, że źródło, Bóg ma dla Ciebie tak cudowne życie, że nawet Twój umysł nie może sobie tego wyobrazić, więc na to Cię otwieram i życzę naprawdę dobrego, lżejszego, szczęśliwego nowego roku. Dużo, może nie dużo, ale dobrych przyjaźni, zabawy i radości i pięknych chwil. Dzięki Wam serdeczne i do następnego razu.